Piotr, czternaście punktów, najlepszy wynik w całym zespole, ale ja tam akurat stałem obok ciebie po twoim ostatnim biegu i no, sportowa złość. Mówisz, że tracisz punkty, a tutaj patrząc w punktację, no to świetny wynik.
E, byłem wkurzony po tym czternastym biegu, bo niepotrzebnie się zacząłem oglądać i chciałem pomóc, po prostu wiedziałem, że dwa razy pięć jeden daje nam tylko możliwość na zdobycie i na zdobycie punktów, wy-, wywiezienie punktów, więc próbowałem pomóc i straciłem na tym. No nieraz już tak, tak, yy, yy, tak było i, i czasami po prostu lepiej się skupić na tym, żeby pojechać swoje i dowieść, e, pewne punkty niż, e, niż je tracić. Natomiast ostatni bieg, no przy takiej temperaturze to błąd był pewnie taki, że nie wziąłem drugiego motocykla i tyle. No jakby cieszę się ogólnie z tego powodu, że zakupiłem teraz nową jednostkę przed tym meczem i, i chciałem ją już testować na treningu, ale mówię, dobra, zostawię sobie ją dzisiaj na próbę toru. E, jeśli oczywiście trener mi, mi pozwoli poje-, pojechać. E, przetestowałem ją na próbie, czułem ją dobrze, więc e, cieszę się z tego, że, że nowa jednostka i pojechała, a natomiast jestem zły, <laughs> że znowu przegrywamy i, i nie zdobywam punktów.
Wrócę do tego początku twojej wypowiedzi. Mówiłeś, że orientowałeś się w wyniku i chciałeś pomóc. Nie wyszło, ale to na pewno spodoba się kibicom, bo często mówi się, że nie zawsze zawodnicy w ferworze walki w ogóle zdają sobie sprawę, jaki jest wynik. I tak jak obserwuję ciebie, to chyba dobrze wkomponowałeś się w zespół i jesteś takim aktywnym, yy, chciałem powiedzieć, graczem, zawodnikiem, bo biegasz między tymi boksami, zerkasz do innych, rozmawiasz z nimi nawet przed samym startem.
Zawsze taki byłem. Jak mi szło, to zawsze starałem się pomóc drużynie i dla drużyny zawsze robiłem wszystko, co w mojej mocy. Eee, no, ale jakby... Eee, no to też zależy od formy, tak? No jeśli tej formy nie ma, no to wiadomo, że jest szukanie, jest złość i co możesz pomóc kolegom, jeśli sam szukasz. Jeśli ja e, czuję się szybki, no to zawsze e, jestem do pomocy i, i do podpowiedzi.
To może zamiast tych ładnych przegranych, teraz przed Rybnikiem, istotnym meczem dla nas, powalczycie o coś więcej i o dwa punkty wyjazdowe. Trzy w zasadzie wtedy by to były.
No trzy, tak. Y, zamierzamy oczywiście wygrywać wszędzie i, i walczyć, więc y, y, postaramy się i w Rybniku. Trudny obiekt, mało się na nim jeździ. Y, chyba najbardziej twardy ze wszystkich torów y, dzisiaj w Ekstralidze, więc musimy się szczególnie przygotować na tą nawierzchnię. Y, no i co? I No tak naprawdę pozostaje nam tylko czekać i, i, i być skoncentrowani na, na, na wywiezieniu właśnie z Rybnika punktów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie trenerze, w tych wyjazdowych meczach zawsze nam, zawsze, do tej pory nam czegoś brakuje. Było blisko w Toruniu, w Lublinie fajnie się pokazaliśmy, dzisiaj też nie najgorszy mecz w naszym wykonaniu, ale jak spoglądam na punkty, no to nie ma za bardzo kim trener straszyć, bo tylko Woryna i um, Pawlicki w zasadzie mają dwucyfrówki, reszta te punkty pogubiła.
No tak, ale w sumie z przebiegu meczu nie było tak źle. Eee, kilka błędów e, popełniliśmy w pierwszym łuku, czy też, no przede wszystkim w pierwszym łuku i kilka, kilka razy straciliśmy pozycję, gdzie, gdzie wychodziliśmy naprawdę na zwycięsko z tego biegu i, i tak naprawdę to zdecydowało, plus defekt Franka w biegu młodzieżowym i tych czterech, pięciu punktów przybrakło do tego, żeby, żeby rozstrzygnąć to spotkanie na swoją korzyść.
Mówić czasami, że niektórzy zawodnicy już bez nazwisk, no bo to nie o to chodzi, też łatwo się komentuje z, z, za telewizora, sprzed telewizora, nie domykają tej, tej bandy. Czasami wydaje się, że jadą, jadą pierwsi przed danym zawodnikiem. Wystarczyłoby trochę tą bandę zamknąć. Nie mówię, że jechać nie fair, ale jak wydają się tacy zbyt trochę kulturalni. Czy trener też tak to widzi, czy, czy, czy z parku maszyn to jest... I jeszcze jako były zawodnik odbiera to inaczej.
No tak, mamy kilku zawodników, którzy troszkę jeżdżą zbyt delikatnie na dzisiejszy żużel. E, rozmawiamy o tym, oni wiedzą, e, ale wiedzieć, a zrobić to są dwie różne rzeczy.
Przed nami teraz mecz w Rybniku. Jak Jason Doyle się czuje, bo jakby on wrócił, tam z Anglii płynęły sygnały, że meczu nie dokończył, bo, bo tor był wymagający. Dziś go widzieliśmy, no nie jest to dyspozycja Jasona z początku sezonu chociażby.
No ja myślę, że na Jasona takiego z początku sezonu to chwilkę poczekamy. Najważniejsze, żeby teraz te mecze, które jechał, jechał bez kontuzji, i bo wiadomo, że też tam po przerwie czy po kontuzji nie zawsze się od razu wraca na takie obroty, jakie by się chciało. Eee, ale no już teraz musimy twardo stąpać po ziemi i patrzeć na to, że czekają nas playdowny i najważniejsze jest to, żeby, żeby Jason był cały i w stu procentach gotowy na, na tą drugą część sezonu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.